Radio Września.
Gościniec Radia Września 93,7.
Dziś będą się ważyć losy szkoły podstawowej w Grabowie Królewskim. Radni na wspólnym posiedzeniu komisji podejmą lub nie decyzję o zamiarze jej likwidacji. Tomasz Szternel, witam w gościńcu Radia Września, a wraz ze mną jest wójt gminy Kołaczkowo Teresa Waszak. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani wójt, o potrzebie reorganizacji kołaczkowskiej oświaty mówiło się od dawna, ale jak dotąd na słowach się kończyło. Pani ten temat wywołała, pani chce podjąć konkretne decyzje. Dlaczego?
O procesie zmian w oświacie w gminie Kołaczkowo mówiliśmy już od kilku lat. Natomiast powstrzymał ten proces, powstrzymała wiadomość o likwidacji gimnazjów i systemie wygaszających tych gimnazjum. Ten proces mamy za sobą i wiedzieliśmy o tym, że ten trudny temat czeka nas wszystkich. Społeczeństwo, ale również i organ prowadzący, radnych.
Przedłożyła pani radnym kilka wariantów reorganizacji oświaty. Jednym z nich jest likwidacja szkoły w Grabowie Królewskim. I to właśnie za tym wariantem pani optuje. Dlaczego?
Głównym powodem to mała liczba dzieci w klasach. Myślę, że Państwo już wiedzą, od września tego roku do klasy pierwszej chodziłoby 5 dzieci, do klasy drugiej 4, do klasy trzeciej 3, do klasy czwartej 9, klasy piątej nie ma. Klasa szósta to 10 dzieci, klasa siódma 13, klasy ósmej też nie ma, wskutek tego, że nie było uczniów. Jeden uczeń, który chodziłby do tej klasy za zgodą rodziców, uczęszcza i kończy edukację w szkole w Kołaczkowie.
Czym ta sytuacja może być spowodowana? Bo przecież to nie jest tak mały obwód, jakby się mogło wydawać.
Tak, do szkoły podstawowej w Grabowie Królewskim należą dwie miejscowości, Krzywa Góra i Grabowo Królewskie. I statystycznie do tej szkoły powinno chodzić ponad 106 dzieci. Tak wskazują statystyki, natomiast chodzi do tej szkoły 40 dzieci mniej.
Dlaczego?
Główny powód to ten, że gro rodzin jest zameldowanych tutaj w gminie Kołaczkowo, tutaj nie mieszka, zabierając dzieci ze sobą. Są to rodziny, które przebywają za granicą, w innych gminach naszego powiatu i dalej, ale również są też dzieci, których rodzice zdecydowali, aby dzieci uczęszczały do innych szkół poza naszą gminą.
Mają takie prawo, prawda?
Oczywiście.
Jakie korzyści, proszę powiedzieć, finansowe i nie tylko przyniesie likwidacja tej szkoły?
Korzyści finansowe są na pewno bardzo ważne. Ekonomia jest nieunikniona i nieubłagana. Natomiast przedstawiłam rodzicom i dzieciom propozycję pójścia do szkoły, gdzie szkoły są wyposażone lepiej niż szkoła w Grabowie Królewskim. Mam na myśli tutaj szkołę w Kołaczkowie, która do tej pory była szkołą gimnazjalną, wyposażona dobrze w klasopracownię, czego nie ma w szkołach podstawowych pozostałych. Na pewno dużym atutem jest również sala gimnastyczna, kompleks boisk sportowych z Orlikiem, kuchnia i stołówka, bo do tej pory z Kołaczkowa właśnie przewozimy posiłki do Grabowa Królewskiego. I myślę, że stworzenie klasy takiej, jakiej ona powinna prawidłowo funkcjonować, a dziecko realizować również nie tylko dydaktycznie, ale również i fizycznie, społecznie, zdecydowanie przemawia za tym, że jest to dla tych dzieci korzystne.
Rodzice uczniów z Grabowa pytają wprost, dlaczego reorganizacja oświaty ma się odbyć tylko kosztem jednej szkoły, ich szkoły? No to pytam w ich imieniu, dlaczego?
To nie, że kosztem ich szkoły i dzieci.
Oni tak to odbierają, żeby była jasność.
Tak, tak małej szkoły nie mamy. Gmina Kołaczkowo, która liczy około 6 tysięcy mieszkańców, ma 4 szkoły publiczne, jedną szkołę społeczną. Najmniejszą szkołą, właśnie gdzie liczba dzieci nie przekracza 70, gdzie troje jeszcze dzieci jest spoza obwodu. No niestety, no tak jest liczną klasą jak jest, ten proces postępuje, to znaczy postępuje w dół. Tych dzieci każdego roku jest coraz mniej. Statystyki 6 lat do przodu, a już wiemy, bo również wiemy, ile urodziło się dzieci w 19 roku, pokazują, że tych dzieci będzie coraz mniej. I myślę, że rodzice nie chcieliby, na pewno większość, aby ich dzieci uczęszczały do klas, gdzie dzieci jest troje, czworo czy pięcioro.
Wiem, że uczestniczyła pani w jednym ze spotkań z rodzicami uczniów z Grabowa. Z jakim efektem do porozumienia, z tego co słyszałem, nie doszło?
To znaczy powiem, że wśród licznego grona rodziców, dziadków, opiekunów dzieci znalazły się osoby, kilka osób, które w bardzo skuteczny sposób zagłuszały moją wypowiedź, nie pozwalając przekazać w pełni informacji. Ja oczywiście pozwalałam rodzicom wypowiedzieć się, wysłuchać ich problemów, natomiast moje odpowiedzi potem były sukcesywnie i skutecznie zagłuszane. Właściwie to spotkanie, oprócz tego, że żeśmy się spotkali i wymienili swoje spostrzeżenia, w niewielkim stopniu, nie dały żadnego efektu.
Na drugie spotkanie, to które odbyło się w miniony poniedziałek, pani zaproszona już nie została.
Nie, wiedziałam o tym spotkaniu i powiem, że sercem i myślami byłam z mieszkańcami i z tą szkołą, natomiast no, skoro społeczeństwo nie życzyło sobie mojej obecności, no, postanowiłam nie uczestniczyć.
Ja to spotkanie sprowadzę do wystąpienia posła Zbigniewa Dolaty, bardzo znamiennego, który ku uciesze mieszkańców zapewnił, że szkoła nie zostanie zlikwidowana, że nie wyrazi na to zgody Wielkopolska Kurator Oświaty. Co pani na to?
Słyszałam tą wypowiedź i w mediach i powiem, że jestem zaskoczona, dlaczego taka deklaracja ze strony pana posła padła, nie chcąc wysłuchać drugiej strony, a więc samorządu, organu prowadzącego. Między nami takiej rozmowy nie było i myślę, że tutaj popełnił pan poseł błąd, deklarując społeczeństwu obietnicę, że na pewno szkoła nie zostanie zamknięta. Nikt z nas dzisiaj nie odpowie, czy tak się stanie, czy nie.
No, pan poseł był autorem wielu kontrowersyjnych tez. Jego zdaniem gmina nie dopłaca do szkół, gmina tylko nie potrafi nimi zarządzać. Jak to jest? Potrafi czy nie?
Myślę, że same rzeczy, które dzieją się w naszym środowisku, w naszym społeczeństwie, inwestycje, dofinansowanie szkół, inwestycje w szkołach pokazują, ja nie muszę się wcale tłumaczyć, że dobrze gospodarzymy środkami finansowymi. Natomiast powiem, że subwencja na ten rok jest o 300 tysięcy niższa. Pokrywa nam w 50% wynagrodzenia nauczycieli. Pozostałą kwotę musimy dołożyć i na ten rok dokładamy kwotę około 2 milionów złotych. Każdego roku ta kwota jest coraz wyższa, a dzieci jest coraz mniej, tak?
Wybiegnijmy do przodu, pani wójt. Jesteśmy przed wspólnym posiedzeniem komisji, przed sesją. Co się wydarzy? Jaki jest pani scenariusz?
Nie jestem w stanie przewidzieć, jak będzie przebiegać i komisja, i sesja. Bardzo trudną rolę do spełnienia ma pani przewodnicząca, bo spodziewam się, że będą uczestniczyć w tej sesji rodzice, goście.
Zapowiedzieli przyjazd, to prawda?
Chciałabym tylko prosić, żeby odbyło się to w kulturalny sposób. Myślę, że pani przewodnicząca udzieli każdemu głosu, obyśmy nie zakłócali się nawzajem i merytorycznie porozmawiali nad tym, co nas czeka.
A co w sytuacji, jeśli radni nie podejmą decyzji o zamiarze likwidacji szkoły? Jaki jest plan B, jeśli w ogóle jest?
Myślę, że ten proces jest nieunikniony i my będziemy musieli przystąpić do tego procesu w kolejnym roku. Natomiast jeżeli będą takie decyzje, no ja jestem organem wykonawczym i po prostu będę realizować podjęte uchwały.
Co to będzie oznaczało dla budżetu gminy, nie tylko tego tegorocznego, ale także tych na następne lata?
Budżet gminy na 2020 rok to kwota ponad 29 milionów złotych, z czego prawie 11 milionów przeznaczamy na zadanie, które nazywa się oświata i wychowanie. A przecież zadań samorządów jest bardzo wiele i oczekiwań społecznych w innych tematach jest też bardzo wiele. Po prostu nie będziemy realizować innych zadań.
Smutne to i niestety tak kończymy dzisiejszą rozmowę. Moim gościem była wójt gminy Kołaczkowo Teresa Waszak.
Czy mogę jeszcze powiedzieć słowo?
Ależ oczywiście.
Ja mimo tej trudnej sytuacji pragnę złożyć wszystkim życzenia wszelkiej pomyślności w nowym roku, dużo zdrowia i dużo sił do realizacji planów. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
93,7 Radio Września. Najlepsze polokalne.